W drugim parcie z F S A szesnaście albo L S A, albo Farminga Simulatora. No bo się dobrze przyjął, chcieliście tego więcej, więc ja przychodzę tutaj z drugim odcinkiem. Jak będzie znowu dużo wyświetleń, to też będzie następny, a my dziś będziemy ciąć drzewo. Tak. Co to mi tu wykrzykniki jakieś wyskakują? Wycinka drzew w tej grze, no to jest bardzo opłacalna, ale w osiemnastce już chyba taka nie była, no. W osiemnastym farmingu już nie. To tak było tylko w piętnastym i w tym, z tego co dobrze pamiętam. A następne było już takie mniej opłacalne to drewno. Wziąłbym drugiego. Czekajcie, ogarniemy drugiego po tym. Tu mamy jakąś robotę ponoć chyba. No właśnie. I tu musimy podjechać tą przyczepeczką maciupeńką, więc podjedziemy tam. Tutaj jest cały ten nastaw, no trochę go pozwoziłem, ale jeszcze coś tam jest pod tym sklepem. Jest, mam jeszcze farminga. Możemy w osiemnastkę zagrać, ale ona nie była taka powalająca. Tak, możemy też zagrać, nie wiem, dwudziestkę dwójkę albo pieron wie jeszcze w co możemy. W dziewiętnastkę. Planuję kupić piętnastkę albo trzynastkę. Żeby wiecie, żeby tak wrócić widzowie do korzeni, kiedyś to było. Sprawdzić, na przykład sobie porównamy dwudziestkę dwójkę z piętnastką, jak to się teraz gra kiedyś. No ja tutaj grając w szesnastkę, no nie czuję się tego. Mi się wydaje. Ale jak chcecie więcej tego, to możecie łać łapę w górkę. W górkę. Żebym wiedział, że chcecie więcej. Nagrałem ten film, no bo w końcu był jakikolwiek czas na nagranie tego filmu. A potem pozwożę te ciągniki, bo tego zwiozę. Ja do tego kombajnu dostęp. A my kupimy drugiego Skorpiona, chociaż w sumie nie wiem, czy jest sens, jak w sumie jeden. Nie da się pracownika na to zatrudnić, więc w sumie tak dobra, tak byty wy to tak se to kosimy. Albo sobie kupimy już jeden, żeby po prostu było, jednego sobie sprzedamy, żeby był hajs jakiekolwiek. A teraz wracamy do cięcia drzewa. Cięcie drzewa. No. Tak to wygląda.
Albo jeszcze, żeby tam nie było nudno, to będziemy sobie podjedziemy New Hollandem. I weźmiemy sobie to, no właśnie, bo on już skończył. Ale ja sobie mam prasę, to w sumie nie będę chciał tego orać. Jakie ja mam pola, te wszystkie tu. No dobra. Pracownik se da radę? Gdzie on mi to jedzie? E, aha, dobra. On jedzie napełnić te nasiona. To przestawię, bo może jeszcze tu pojechać. A pion wiedzie mu szczeli do głowy. Czekajcie, zobaczymy, gdzie on pojedzie, bo ja nie wiem, które on ma pole w planach. Zaorać. Zasiać. To. Tak, dobra. Czekaj, bo ty mi tu zasiej to, o. Tylko jak on to z tym pojedzie, dobra. Potem się to poprawi. Dzisiaj będzie taki odcinek, wiecie, jaki. Co to się dzieje? Nie mogę ten. O. Już mogę. Czy sprawdzę, czy tu nie ma tego. Bo to było tylko w osiemnastce, tak. Nie ma tej przyczepy, wiecie, jakiej takiej... Takiej, której by można było załadować drewno. To było w osiemnastce dopiero, no. Bo ten, to jedzie powoli strasznie, ten, ten. Ten drugi wóz, który może przewozić to tamten. Więc wiecie, no. Będzie nudzić ciekawie, mamy tak wozić tym, bo on powoli strasznie jedzie. Więc takiego szybkiego, prędkiego X D, żeby było pan Paweł.
Już jest sześć minut, a my jakiegokolwiek postępu nie zrobiliśmy. <laughs> X D. Rozumiem, tniemy teraz drewno, no. Ale czy coś to jest ciekawego? No widzę, jest majówka, może jutro też coś wyleci, nie wiem. Nie będę nagrywał cały czas tych samych gier, może coś nowego jeszcze. Nie wiem. Napiszcie, co będziecie chcieli. Czy może jakieś shorts. No w sumie shortsy to możecie nawet jak jestem w szkole, no. Potrafić się da zrobić. Gorzej z filmami, które mogą się pojawić dopiero no w okresie wakacji. Ale ja nie zwalniam tempa. Mi jest mało. <laughs> W ogóle pewnie piszecie, czemu Szymek się nazywa martwy kanał C R C Szymona. Eee, nie wiem. Wszelkie pytania prowadźcie do niego, widzowie, żebyście mnie nie pytali, co on tam robi, ten Szymek ze swoim kanałem. Może coś ciekawego, może nie. A nawet nam idzie to do cięcie, tylko musiałbym jeszcze kupić to dziadostwo, wiecie jakie. Te, te, te. Które je zasadzi od nowa. Bo nie wiem, czy będzie taki zagajnik jeszcze z drzewem. No i wracając do nowych gierek. To chcieliście też Magic Brawla, on miał być w tym rozkładzie, który ostatecznie do swojego, jak to się mówi, celu ukończenia nie dotarł. No bo czasu nie było, no i nie pojawił się w sumie tego Stumble Guys i Magic Brawl, które były planowane, bo Minecraft miał być w poniedziałek, we wtorek właśnie F S, ale go już nadrobiłem. No, teraz jest już drugi. W środę miał być Stumble Guys, a w czwartek Magic Brawl. Czemu nie Stumble Guys? Bo to byłby pierwszy odcinek też. No, dlatego, że on nie chce coś ze mną współgrać. Nie wiem, nie chce się Stumble Guys nagrywać, nie wiem, co się dzieje.
Są duże z tym problemy. Miał być jeszcze Age of Civilizations, ale on też. No, mamy problem z zainstalowaniem tego, tej gierki. Mają taką gierkę Aptoide, znaczy to jest aplikacja, która pozwala nam ściągać gry za darmo. Tego w diebli jest w internecie tych poradników, więc ja nie będę tego robił. <coughs> Jak ktoś chce, no to sobie niech napisze na YouTubie i mu wyskoczy. Ja nie będę robił tego po raz setny czy któryś tam, bo dużo osób już nagrało z tego film. Jak właśnie pokazuję, jak ściągnąć tą aplikację. No i właśnie jest tam problem, bo u Szymka była ta aplikacja, teraz u niego zniknęła, też jej nie ma, nie można jej zainstalować. Tego u Szymka były kiedyś odcinki z Age of History. Mo, to bo teraz się tak poprawnie mówi. No to tam było, ale no nie wiem, czemu tu nie ma. E, coś jest zbagowane. I to naprawdę. Nie wiem, czemu mi nie chce ciąć. Mam tylko ten. Może podjadę bliżej. O. Jest, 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 było. No, no i dlatego nie. A może się wkrótce pojawi i nagram z tego film. A na razie się pojawia z tego. No i widzowie, no ogólnie już dobiega końca ten... Wszystkie ligi, nie? W piłce nożnej tam chyba cztery kolejki zostały tylko w Ekstraklasie. We wszystkich w sumie chyba też. Tam chyba w Serie A chyba sześć albo w La Liga, nie pamiętam już dokładnie. Zostało już sześć. No i zobaczymy, no zobaczymy. Jestem ciekaw. Chelsea nie będzie, wiem. Zauważy, znaczy no, chyba każdy zauważył, że jej nie będzie. No, no to jest już pewne, w cztery kolejki dostać się do top piątki to może do jakichś europejskich się jeszcze dostaną, ale się muszą najpierw ocknąć. X D. Widzę, że już jedenaście minut, a my tniemy dalej drewno. Tak. Nie zrobiliśmy w sumie nic ciekawszego. Do, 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 dobra, na chwilę się zatrzymamy, zobaczymy. Tylko ten tutaj skurczybyk go nie zasiał mi z tej strony. Więc zrobimy to za niego.
Co to mi się tu dzieje? Tu się sieje? Dobra, zasiało się. No dobra. W sumie zrobiłem takiego buga, nie? Zobaczymy, czy to zadziała. Weźmiemy sobie na lawetę tego, tego z tym drewnem i po prostu pojedziemy szybciej. Bo tak będziemy zaoszczędzili dużo więcej czasu. Jak pojedziemy tutaj manem z tą lawetą i weźmiemy... Nie wiem, jak to się nazywa, ten zbierak drewna. Tą maszynę do zbierania drewna na pakę, no i pójdzie szybciej to. Gdzie on jest? Tu. Proszę mi tu wziąć to. To też nie ma na to wpływu, to się samo ładuje jak coś. To jest jedyna rzecz, na której nie ma wpływu. Tak. Nie wziął mi tego, dobra, mniejsza o to, weźmiemy stąd. Bierz. Ładuj to drewno. Kolego. Nie żałuj. Tego już nie weźmiesz? Ja nie mogę, ale gówno. No bierz. Gdzie się pracownika da zatrudnić? Wow. Dobra, ładujemy. Drewno piękne. pięćdziesiąt osiem procent dopiero? dziesięć procent za każde leci chyba. Jeżeli dobrze zauważyłem.
No nie do końca, czasami trochę mniej, nie wiem. Tylko tyle? Aha, nie jeszcze. W rzeczywistości by tu upchał więcej, nie? W rzeczywistości to się tak na chama upchać zawsze. A w grach to nie. Jeszcze jedno, no zbierz to, no. Nie rób mi tego, no. O, dobrze, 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 no. Zatrzymaj się. I weź to. No i mamy pan Paweł. I idziemy pod lawetę, pod mana. Wiecie, zrobię cięcie na chwilę. Dobra, widzę, wracamy po cięciu i jeszcze tutaj pod skup dało się to zebrać. Pyk, aha. Muszę go wystawić z tego. Z lawety, żeby go odstawić i podjechać tam. Liczcie to. No hajsy lecą, widzowie. Dobra, widzę, na tym sobie skończymy i kupimy sobie coś. Na pewno to, bo to nam będzie bardzo potrzebne. Może jakiś ciągnik, ale nie stać nas. Czy właściwie teraz będzie nas stać, patrzcie. Pyk, do pyk. No. Aha. Czekajcie, zrobię cięcie. Dobra, widzę, nie wiem, czy się stało i tyle zarobiliśmy, czyli w sumie nic. <laughs> X D. Więc na tym sobie skończymy. Trzymajcie się i, i elo.